Sasha Sidorenko z nami. Powrót na salę po urodzeniu dziecka. Jakie cele?
E, teraz cele wrócić do ringu, jak najbardziej przygotować się do następnej walki, która się szykuje dziewiętnastego października, już wiadomo termin. E, I zabrać pas mistrzyni Europy i iść po Mistrzostwa Świata.
Mhm. O, to teraz będzie walka o pas mistrza Europy?
E, myślę, że po takiej dużej przerwie, którą miałam, to pierwsza jeszcze nie, ale możliwe już w drugiej zawalczymy.
Aha, czyli coś już jest, coś już jest na rzeczy, tak?
O pas. Tak.
Już jakieś pertraktacje trwają, no ale oczywiście najpierw, najpierw musisz wygrać najbliższą walkę.
<laughs> Tak, cele i plany już mam. <laughs>
Coś na temat przeciwniczki?
E, jeszcze nie mogę nic powiedzieć. Ale w każdym razie nic nie muszę na razie wiedzieć, muszę się przygotowywać i tyle.
Mhm. Sytuacja kontraktowa twoja na pewno bardzo kibiców interesuje. Ty masz z kimś podpisany kontrakt na chwilę obecną?
E, tak, mam podpisany kontrakt z Mariuszem Grabowskim, jestem w ekipie Tymexu, no i pracujemy.
Mhm. Czyli co, ewentualna konfrontacja z Ewą Brodnicką? Myślisz, że takie coś w ogóle... <laughs> No wiadomo, ten, ten temat wraca.
Tak, ten temat non-stop, ja bym chciała, żeby jakoś się rozwijał, na razie, na razie jest jak jest, przygotowuję się, idę po swoje cele, a jak nasze drogi się spotkam, jakoś będą łączyli się, no to wyjdziemy i zaboksujemy.
Myślę, że boks kobiecy też cierpi przez te podziały promotorskie, tak? Na przykład twoja konfrontacja ewentualna z Ewą Piątkowską, która jest w innym obozie, no też raczej nie wchodzi w rachubę chyba na, na chwilę obecną.
<laughs> Szczerze mówiąc, pewnie to już będą dogadywali się nasi promotory, a jak się dogadają, to ja bym chętnie zaboksowała z dwoma Ewami. <laughs>
<laughs> Naraz. <laughs> No, widzę, że pewność siebie przez ciebie przemawia, no tego na pewno nie można ci odmówić. Powiedz mi, ty zawsze też mierzyłaś dalej niż rynek polski. Mówiłaś o występach zagranicznych, o walce o najwyższe cele, o tytuły mistrza świata. Jakiś taki cel, który byś sobie teraz chciała na przykład określić?
Yy, Najbliższy, najbliższy oczywiście wiadomo, wygrać najbliższą walkę, e, przygotować się jak najlepiej za ten krótki czas, który miałam, bo nie ukrywamy, no, e, po ciąży miałam troszkę przerwy, więc e, teraz chcę jak najlepiej wystąpić w pierwszej walce, poczuć siebie i iść dalej o pas mistrzyni Europy.
Chociażby po tym zdobyciu Mistrzostwa Europy.
A tak naprawdę e, chciałabym e, Spotkać się w ringu z Katie Taylor, ze swoją starą przeciwniczką i w końcu weryfikować nasze punkty. <laughs> Oczywiście myślę, że to jest kwestia czasu, kwestia przygotowania, ale mam wszystko do tego, żeby wyjść i zawalczyć i wygrać z Katie Taylor.
Pewność siebie na każdym kroku. Coś na temat,
No, a bez tego ciężko w tym sporcie.
coś temat na, coś na temat sztabu szkoleniowego, tak? Yy, trener Andrzej Liczyk, tak? Dobrze mówię?
E, tak, e, pracujemy.
Trener od przygotowania fizycznego Karol Kosak.
Tak jest, właśnie współpracujemy, zaczęliśmy od niedawna i teraz jestem w trakcie przygotowań.
Mhm. Od dłuższego czasu już się przygotowujesz? Ile, ile czasu trwa twój powrót na salę?
E, e, szczerze mówiąc, <laughs> szczerze mówiąc, e, dosyć szybko wróciłam po porodzie, tak naprawdę po trzech miesiącach.
Bo wyglądasz świetnie.
E, jak nie wcześniej, już brałam się nawet po dwóch, e, od czego e, moje rodzice i moje lekarze zabronili mi tego to robić, a więc musiałam trochę poczekać i tak naprawdę na poważnie pracuję półtora miesiąca już w takim trybie treningowym.
Mhm.
E, więc teraz e, mamy w planach oczywiście zgrupowanie i tak dalej, różne rzeczy, które pomogą mi jak najlepiej przygotować się do mojej następnej walki.
Zgrupowanie w Zakopanem, rozumiem, tak?
E, tak.
Razem z Michałem Cieślakiem, z Jakubem Dobrzyńskim.
E, z Andrzejem Liczykiem, Karolem, <laughs> ekipa.
Czyli, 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 cała, czyli cała ekipa, tak?
Tak, tak. I z czego się bardzo cieszę, że nasze, um, nasze miejsca popełniają się nowymi <laughs> zawodnikami.
Coś może na temat nowego zawodnika w grupie Jakuba Dobrzyńskiego, co możesz powiedzieć?
E, no, Kubu widziałam wcześniej, słyszałam wtedy.
Kuba wspominał, że sparował z tobą i że bijesz podobno bardzo mocno.
No, <laughs> e, pamiętam, Kuba przyjeżdżał jeszcze e, do naszego klubu w Łomiankach i sparował z Michałem Serwatką. Wtedy, wtedy tylko pomagał w przygotowaniach, a teraz już sam startuje i już nie pierwszą walkę stoczył, z czego się bardzo cieszę i bardzo jemu kibicuję.
Mhm.
Naprawdę to jest dobry chłopak. <laughs>
<laughs> Oprócz tego, to wszystko wiemy, oprócz tego, że kontynuujesz dalej swoją karierę zawodową, też zajmujesz się swoim gymem, tak?
Tak.
Szkoleniem młodzieży.
E, tak, mi się bardzo podoba, że ostatnim czasem większość kobiet w naszym klubie o wiele zwiększyła się. Kobiety przestali bać się tego słowa.
Mhm.
Jest boks i odwrotnie intryguje i fascynuje i po pierwszych zajęciach zostają u nas i nadal dodaje im naprawdę Takiego motywacji i pewności siebie w środku.
Chyba daje też pewność siebie.
Widzę, jak z takim zaangażowaniem ćwiczą, przychodzą. No oprócz dziewczyn oczywiście mamy dzieciaki, mamy chłopaków dużo. Mi się podoba, jak na razie rozwija się nasz klub.
Ale jak patrzysz na to zaangażowanie, to też jakoś tak, e, takimi oczami wyobraźni widzisz w kimś jakąś mm, swoją następczynię albo kogoś, kto może też e, zrobić karierę w boksie zawodowym kobiet?
Oczywiście nie ukrywam, że jest takie dziewczyny, które po pierwszych zajęciach, niektórzy po, przychodzą z innych dyscyplin sportowych i widzę, jak szybko łapią, jak im to łatwo się daje. Czasami potrafią lepiej zrobić niż faceci, więc e, oczywiście ja im proponuję w przyszłości i jakby oni chcieli, nie ma problemu, żeby spróbowali. E, Szczególnie po swoim doświadczeniu widzę, że e, nawet dziewczyny w dwadzieścia pięć lat, które zaczynają, potrafią w trzydzieści wygrać Mistrzostwa Europy w boksie amatorskim, mówię o amatorskim, a dlatego uważam, że nigdy nie jest późno, tylko trzeba bardzo chcieć. <laughs>
Można też śmiało powiedzieć, że grupa boksu zawodowego Tymek z kobietami stoi. Dołączyła też do was Laura Grzyb, tak, uważana za jeden z chyba z największych ostatnich talentów, jeżeli chodzi o boks kobiecy. Coś, coś na jej temat możesz powiedzieć? Coś wiesz w ogóle na temat tej zawodniczki?
Widziałam, słyszałam, no i co, ja się cieszę, że mamy popełnienia w naszej ekipie. To jest fajnie. Ja uważam, że tylko przy konkurencji jesteśmy silniejsi, mocniejsi, więc
Właśnie o to chciałem zapytać, czy czujesz taką konkurencję, taką, jakby to powiedzieć, taki trochę oddech na plecach, tak? Że jednak musisz dawać więcej z siebie na sali, że musisz, nie wiem, jakoś bardziej walczyć o swoją pozycję?
no myślę, że kiedy oczywiście staje nas więcej i kiedy popełnienie jest mocnymi zawodniczkami, nie ukrywam, to motywuje jeszcze bardziej do tego, żeby poważnie podchodzić do <laughs> treningów i wiedzieć, że dzisiaj ty, a jutro to może się szybko zmienić. Więc tak, i to akurat ja uważam, zdrowa konkurencja to tylko pcha nas szybciej do przodu i rozwija ten nasz kobiecy sport, chociaż ja zupełnie nie rozdzielam te dwa pojęcia, męski i kobiecy. To jest po prostu sport i czasem potrafią kobiety pokazać bardziej emocjonalnie i ciekawsze, intrygujące walki niż faceci. To kwestia tylko <laughs> przygotowania.
No ty słyniesz z tego, że raczej chyba nie, nie używasz tego tak zwanego trash talku, tak? Nie wyzywasz tych swoich rywalek jakoś tak, no chociażby wspominając temat dwóch F, tak? Które tam między sobą był taki czas, że dosyć poważnie się przepychały, tak? Chodziło o ten rewanż, jedna mówiła, że wygrała, druga, że przegrała. Dużo było na ten temat, dużo się na ten temat mówiło, tak? Ty do tego jakoś inaczej podchodzisz, chyba czysto sportowo, tak? Chyba ci, kiepsko byś się czuła chyba w czymś takim.
<laughs> Staram się, staram się podchodzić tak sportowo.
Starasz się, tak? No dobrze, no to teraz masz okazję, no to wyzywamy, tak?
<laughs>
Kto pierwszy? To kogo pierwszego wyzywamy na pojedynek?
No teraz pytanie to już nie do mnie. <laughs>
A, czyli jednak nie, czyli jednak wszystko zostawiasz w gestii swojego promotora.
Nie, ja, ja, ja mówię, że ja teraz przygotowuję się i jestem chętna walczyć z dziewczynami, z Ewami, więc i która pierwsza, to po prostu nie ma różnicy.
Yy.
Wyjdziemy i będziemy boksować i uważam, że to już dawno trzeba byłoby zrobić, a nie ciągnąć tak długo.
No tak, tak, tak. No powinna być jakaś weryfikacja, tym bardziej, że no ciężko o emocje na tym naszym polskim rynku pięściarskim, tak? A jednak te kobiety, tak jak powiedziałaś, te emocje potrafią wytworzyć całkiem niemałe.
<laughs> No, myślę, że tak, że dziewczyn czasami jest ciekawiej obejrzeć. E, ogólnie ciekawe obejrzeć dobry, fajny boks, kiedy potrafi, e, widzisz e, myślenie przede wszystkim w ringu, poruszanie się ładnie. I, i niezależnie od tego, kto to robi, facet czy mężczyzna, to ładnie, przyjemnie oglądać. I ja za to właśnie, za taki ładny, myślący, e, unikający takich e, drak w ringie. <laughs>
<laughs> Ja uważam, że tutaj wartość sportowa naszych polskich dziewczyn, które uprawiają boks zawodowy, jest naprawdę bardzo duża, tak? Ty mówisz o pasie mistrza Europy, Ewa ma pas mistrzyni świata W B C, Ewa Brodnicka W B O bodajże, tak?
Mhm.
Dobrze mówię? Też mi też mistrzowski pas.
Mm.
Także te konfrontacje byłyby naprawdę takie już nawet nie tylko emocjonujące dla kibiców, ale też dawałyby bardzo duży awans sportowy, tak? Jakąś nawet unifikację mistrzowskich tytułów.
Dokładnie, tak uważam. Po co chodzić, rozmawiać o tym, trzeba naprawdę wyjść niezależnie od tego, kto wygra, przegra, ale to jest zawsze ciekawe zobaczyć i sprawdzić siebie.
Czyli na pierwszym miejscu stawiamy emocje czysto sportowe, żadne inne, tak?
<laughs> Tak. <laughs>
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Proszę bardzo.